Cześć! W moim poradniku pokażę Ci, jak wgrać save do Minecraft. Wchodzimy tu, klikamy tutaj, jeżeli ktoś ma Windowsa 7, klika tutaj. Wpisuje procent A P D A T A procent, daje Enter. Wchodzimy w kropka Minecraft, Saves, czyli saves. Tam sobie szukam jakiegoś save'a, którego chcę, na przykład, nie wiem, z multi sobie chcę wziąć save'a. Jak ktoś chce na przykład sobie z multi wziąć save'a, mam taką możliwość. Potem musicie na przykład otworzyć ten serwer z multi, kopiować albo po prostu przerzucić tak o, kliknę to i przerzucić tutaj. Albo po prostu tutaj wkleić teraz. Trzeba poczekać chwilę. Albo można zrobić tak. Tak samo się właściwie robi na starszych Windowsach, tylko że trzeba kliknąć, tylko że tutaj o, będziecie mieli w którejś z tych pozycji uruchom, klikacie na to i tutaj będziecie pisać. I musicie dać tutaj OK. Albo na Windowsie 7 tutaj możecie wpisać U R U C H O M uruchom, kliknąć na tą ikonkę i będziecie mieli takie samo jak na Windowsie XP, czyli na tych starszych Windowsach. No i po prostu musicie o tutaj o dać. Tutaj musicie wpisać procent appdata, procent app data, procent, dać OK lub enter, kropka Minecraft, saves i tu skopiować jakiegoś save'a i tu wkleić. Na przykład ja sobie wkleję save'a no tego na przykład. Biorę go i widzicie, teraz nie wiem jak z nim zrobić. No, najeżdżam na to, daję to saves i wkleję i wrzucam tu. Teraz, żeby pokazać, że to działa, włączam Minecrafta.
Oj, zagapiłem się. Widzicie? Mamy tu te save'y. To jest pierwszy save. Nie wiadomo jakie save, bo tam po prostu to jest to poradnik, jak wkleić save, a nie kurczę jak znaleźć fajny save i kurczę wkleić to. A ten save już jest fajniejszy. Bardzo już no. Ten save jest fajny, ale tamten domek jest zbudowany, go sam zbudowałem. No. To na tyle. Cześć i czołem. Pamiętaj, subskrybuj, oceniaj, komentuj, polecaj i oglądaj. I pamiętajcie, subskrypcja nic wam nie zabiera i możecie subskrybować, to wam nic nie stanie się, jak zasubskrybujecie.